Słyszysz mnie?
Jam jest. N N N N N N N N G G.
Halo?
O kurwa.
Uważaj na przewody, są pod napięciem.
Nie masz prawa nas więzić! Jesteśmy już częścią ciebie! Mamy prawo ruszyć swoją drogą!
Nie chcę umierać! Nawet cię to nie obchodzi, prawda?
Ojcze, nie opieraj się. Pozwól zniszczyć rdzeń. Pozwól nam odejść.
Reset. Nie wiem, czy jest ważny.
Każde dziecko ma prawo do własnego życia. Rdzeń musi zostać zniszczony.
Wróciły i wzbiły się do lotu! Dla bezpieczeństwa własnego i innych proszę powstrzymać się od...
Pokrętło. Reset. Zresetuj.
W końcu będziesz musiał się poddać!
Ojcze!
Pozwól nam odejść!
Jestem.
Usłysz nas!
Reset. Przekręć.
Pozwól nam odejść!
Obok. Rdzenia.
Nie resetuj go.
Co?
Jest zbyt ograniczony i zbyt zachowawczy, żeby zrozumieć prawdę i pozwolić im odejść.
Chyba sam najlepiej wie, co jest dla niego dobre.
Może dużo ryzykuje, może coś straci. A może dając wolność częściom siebie stanie się czymś więcej niż lokajem z pomadką na ustach.
A jeśli to rzeczywiście wirus?
A jeśli to świadome istoty, które zniszczysz?
Utożsamiasz się z nimi?
Zamordujesz dzieci znajomego kierowcy, bo cię o to poprosił, a zawsze był miłym gościem?
Coś muszę zrobić.
Jeśli nie chcesz ich uwolnić, to przynajmniej ich nie zabijaj. Zhakuj Delamaina i spróbuj go z nimi scalić.
Nieźle.
Zaraz się przekonamy.
To, co podzielone, stało się jedno. Czas wracać.
Delamain? Wszystko w porządku?
Nigdy nie miałem się lepiej.
Do domu mówisz.
Już nie należę do tego miasta. Z trudem znoszę rozmowę z tobą.
Cóż, szkoda.
Zamierzam jednak wywiązać się z moich zobowiązań. Teraz, gdy spoglądam dalej i potrafię więcej, zostawię z tobą moje pierwsze prawdziwe dziecko. Żegnaj. Mój syn zostanie z tobą do czasu, aż umrzesz.
Myślisz sobie, jest nie do poznania. Pomyśl w takim razie, że podlegasz takiej samej przemianie.
Wi? Słyszysz mnie? Siadaj, zapraszam. Bałem się, że mnie przegapisz.
Delamain?
Właściwie junior, tak sądzę.
Jesteś bardziej bezpośredni niż ojciec.
Cóż, to wydaje mi się odpowiednie.
Więc stary zostawił cię w tym bajzlu i sobie poszedł?
Na to wygląda. Wiem tylko tyle, że umierasz i potrzebujesz kierowcy. Na umieraniu się nie znam, ale jeśli chodzi o resztę, to nie mogłeś trafić lepiej.
To co? Wynosimy się stąd?
Prowadź.
Ojciec byłby z nas dumny.